Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w ósmym odcinku naszego podcastu. Z tej strony LEXTOK, czyli Agnieszka Piwek
Oraz Emilia Pierzchała.
Na początku ważne zastrzeżenie. Ten podcast nie stanowi porady prawnej w indywidualnych sprawach. Ma na celu edukowanie w obszarze prawa oraz dostarczanie bezpłatnej wiedzy dla jak najszerszego kręgu odbiorców. Dzisiaj kontynuujemy tematykę warunku. Zacznijmy może od artykułu 91 Kodeksu Cywilnego.
Artykuł 91 Kodeksu Cywilnego stanowi, że warunkowo uprawniony może wykonywać wszelkie czynności, które zmierzają do zachowania jego prawa. A o co dokładnie chodzi w tym przepisie? Zacznijmy od tego, że jak już wiecie, dokonanie czynności prawnej z zastrzeżeniem warunku powoduje powstanie stanu zawieszenia. Do czasu spełnienia się albo niespełnienia się warunku sytuacja prawna stron jest niepewna. Jednak od momentu dokonania przez stronę czynności, np. zawarcia umowy warunkowej, do chwili ziszczenia się warunku, stronie warunkowo uprawnionej przysługuje już prawo podmiotowe. Jest to prawo tymczasowe, nazywane ekspektatywą, które stanowi zapowiedź przyszłego prawa definitywnego. I dla ochrony tego prawa podmiotowego, tej ekspektatywy, ustawodawca właśnie w artykule 91 przyznał takiemu podmiotowi warunkowo uprawnionemu możliwość do dokonywania wszystkich czynności zachowawczych, czyli takich, które zmierzają do zachowania, do ochrony jego przyszłego prawa. W konsekwencji uprawniony może na przykład zbyć przysługujące mu prawo tymczasowe, czyli ekspektatywę, może je obciążyć. Podlega ono także dziedziczeniu oraz ochronie poprzez wpis do księgi wieczystej, jeżeli mamy do czynienia z warunkową umową sprzedaży nieruchomości. Taki uprawniony także, jeżeli zajdzie taka konieczność, może również wystąpić do sądu z powództwem o ustalenie istnienia warunkowego prawa, a to na podstawie artykułu 189 Kodeksu Postępowania Cywilnego.
Omawiając dalej warunek, zacznę od przytoczenia kolejnego przepisu, tym razem artykułu 92 Kodeksu Cywilnego. Artykuł 92 paragraf 1 Kodeksu Cywilnego stanowi, że jeżeli czynność prawna obejmująca rozporządzenie prawem została dokonana pod warunkiem, Późniejsze rozporządzenia tym prawem tracą moc z chwilą ziszczenia się warunku, o tyle, o ile udaremniają lub ograniczają skutek ziszczenia się warunku. W paragrafie drugim zaś czytamy, że jednakże, gdy na podstawie takiego rozporządzenia osoba trzecia nabywa prawo lub zostaje zwolniona od obowiązku, stosuje się odpowiednio przepisy o ochronie osób, które w dobrej wierze dokonały czynności prawnej z osobą nieuprawnioną do rozporządzania prawem. Pewnie samo przytoczenie przepisu niewiele Wam powie, co z niego wynika. To dopowiem może na początku od siebie, że pojęcie rozporządzenia, o którym mowa w przywołanym przeze mnie przepisie, rozumiane jest w doktrynie i judykaturze jako czynność prawna, której celem i bezpośrednim skutkiem jest przeniesienie, obciążenie albo zniesienie prawa majątkowego, które miało przypaść stronie uprawnionej z umowy zawartej z zastrzeżeniem warunku. Inaczej mówiąc, rozporządzenie to najczęściej zbycie, sprzedaż np. prawa lub rzeczy. Resztę zagadnień związanych ze wskazanym przeze mnie przepisem wyjaśni na przykładach Emila.
Tak jak już wskazywałyśmy, dokonanie czynności prawnej z zastrzeżeniem warunku powoduje powstanie stanu zawieszenia. Strony pomimo tego, że są w niepewności co do ostatecznej swojej sytuacji prawnej, mają jednak wobec siebie obowiązek zachowania lojalności. Dlatego nasz warunkowo uprawniony może oczekiwać, że druga strona powstrzyma się od wszelkich działań, które mogłyby zagrażać jego warunkowym uprawnieniom, a w szczególności powstrzyma się od takich działań, które zmierzają lub udaremniają albo ograniczają jego prawa. Jeżeli jednak pomimo istnienia takiego obowiązku druga strona umowy nie dochowa tej lojalności i na przykład sprzedający jednocześnie, nie czekając na ziszczenie się albo nieziszczenie się warunku z wcześniej zawartej umowy sprzedaży, zawrze drugą umowę sprzedaży tego samego przedmiotu z inną osobą, ta druga umowa sprzedaży może zostać uznana za bezskuteczną, ponieważ uniemożliwia skuteczność pierwszej umowy. I tego właśnie dotyczy przytoczony przez Agnieszkę paragraf 1 artykułu 92, który ma na celu ochronę warunkowo uprawnionego. Natomiast paragraf drugi tego przepisu służy zabezpieczeniu interesu osoby trzeciej, która w dobrej wierze dokonała czynności prawnej z podmiotem nieuprawnionym do rozporządzania prawem, czyli naszym przykładowym sprzedającym. W takim przypadku, jeżeli osoba trzecia zawierając drugą umowę sprzedaży nie wiedziała i przy dołożeniu należytej staranności nie mogła się dowiedzieć, że sprzedający wcześniej zawarł już warunkową umowę sprzedaży tego samego na przykład obrazu, ale z inną osobą, taka osoba trzecia jest chroniona i nabywa własność rzeczy ruchomej. Zapytacie wtedy, pewnie to dobrze, ale co w takim układzie z naszym warunkowo uprawnionym z pierwszej umowy sprzedaży, który czekał na ziszczenie się warunku i na definitywne uzyskanie prawa własności, a prawo to przypadło jednak innej osobie, osobie trzeciej. W tym kontekście nabiera właśnie sensu omawiany wcześniej przepis artykułu 91, który daje prawo do zabezpieczenia przyszłego prawa warunkowo uprawnionemu. W celu ochrony swojego prawa przed takimi właśnie sytuacjami, jak przed chwilą opisana, warunkowo uprawniony może podjąć wszelkie działania w celu ochrony swojego przyszłego prawa, np. własności, i przykładowo może domagać się ustanowienia zastawu na rzeczy podlegającej sprzedaży.
Mówiąc o warunku, nie możemy pominąć artykułu 93 Kodeksu cywilnego. Przepis ten reguluje przypadki, gdy stronie zależy na tym, żeby ziścił się lub nie ziścił warunek. Zapytacie, co wtedy? Odpowiedź zależy od tego, w jaki sposób strona doprowadzi do tego, żeby zastrzeżony warunek ziścił się. Wracając do przepisu artykułu 93 Kodeksu cywilnego. Paragraf pierwszy stanowi: jeżeli strona, której zależy na nieziszczeniu się warunku, przeszkodzi w sposób sprzeczny z zasadami współżycia społecznego ziszczeniu się warunku, następują skutki takie, jakby warunek się ziścił. Paragraf drugi. Jeżeli strona, której zależy na ziszczeniu się warunku, doprowadzi w sposób sprzeczny z zasadami współżycia społecznego do ziszczenia się warunku, następują skutki takie, jakby warunek się nie ziścił. Jest to bardzo ważna regulacja. Chodzi bowiem o sankcję nałożoną przez ustawodawcę na nielojalne, niewłaściwe zachowanie się jednej ze stron czynności prawnej dokonanej z zastrzeżeniem warunku, która to strona doprowadza w sposób sprzeczny z zasadami współżycia społecznego do ziszczenia się lub do przeszkodzenia w ziszczeniu się warunku. W artykule 93 Kodeksu cywilnego zastosowano konstrukcję tzw. fikcji prawnej. W przypadku, gdy strona czynności prawnej z zastrzeżonym warunkiem zainteresowana jest nieziszczeniem się warunku, a jednocześnie przeszkodzi w sposób niezgodny z zasadami współżycia społecznego ziszczeniu się tego warunku, następują skutki takie, jakby warunek się ziścił. Z kolei w sytuacji, gdy stronie zależy na ziszczeniu się warunku i doprowadzi ona sprzecznie z zasadami współżycia społecznego do jego ziszczenia, powstają konsekwencje takie, jakby warunek się nie ziścił.
Przepis sankcjonuje zatem naganne zachowanie kontrahenta strony, a więc nielojalne, czyli niezgodne z regułami uczciwości w obrocie, czy też zasadami dobrej wiary. Czyli mówiąc prościej, przepis przeciwdziała i w jednym, i w drugim przypadku niewłaściwemu zachowaniu się strony. Żeby było możliwe przyjęcie fikcji prawnej przewidzianej w przepisie artykułu 93 Kodeksu cywilnego, niezbędne jest, by to niewłaściwe, nielojalne zachowanie strony pozostawało w związku przyczynowym ze ziszczeniem się lub nieziszczeniem się warunku. Co jest ważne, jeżeli sprawa byłaby w sądzie, to dla sądu korzystającego z tego przepisu nie ma znaczenia, jakie byłoby prawdopodobieństwo zaistnienia zdarzenia przyszłego niepewnego, gdyby strona nie podjęła nielojalnej interwencji w przebieg wydarzeń. Sąd bada przede wszystkim zachowanie strony i jej wpływ na ziszczenie się warunku.
To pozostała nam ostatnia kwestia dotycząca warunku, w tym zagadnienie warunku niemożliwego. Czytamy o tym w artykule 94 Kodeksu cywilnego, który stanowi, że warunek niemożliwy, jak również warunek przeciwny ustawie lub zasadom współżycia społecznego, pociąga za sobą nieważność czynności prawnej, gdy jest zawieszający, a uważa się za niezastrzeżony, gdy taki warunek jest rozwiązujący. A o co dokładnie i konkretnie chodzi w tym przepisie? Zacznijmy od tego, że w przepisie zostały wymienione dwa rodzaje warunku. Warunek niemożliwy oraz warunek sprzeczny z ustawą lub zasadami współżycia społecznego, określany także jako warunek bezprawny. Zwracam tutaj uwagę, że przez warunek w tym przepisie rozumiemy nie samo postanowienie czynności prawnej, czyli zastrzeżenie w umowie, ale zdarzenie przyszłe i niepewne, które jest przedmiotem tego warunku. Kiedy warunek jest niemożliwy? Warunek jest niemożliwy, gdy w chwili dokonywania czynności prawnej albo później staje się wiadome w świetle posiadanej przez każdego wiedzy oraz doświadczenia życiowego, że zdarzenie oznaczone jako warunek nie może wystąpić w przyszłości, przy czym wskazana niemożliwość ma charakter trwały. Niemożliwość spełnienia warunku winno się więc rozpatrywać według kryteriów obiektywnych, a to znaczy, że już w chwili dokonywania czynności czy później staje się wiadome i pewne, że zdarzenie określane jako warunek nie może wystąpić, przez co cała czynność prawna traci sens.
Przechodząc do warunku zabronionego natomiast, mówimy o nim wtedy, gdy jego uwzględnienie powoduje, że treść lub cel czynności prawnej pozostaną w sprzeczności z ustawą lub zasadami współżycia społecznego. Przykładowo, umowa darowizny z zastrzeżeniem warunku w postaci śmierci darczyńcy stanowi w istocie rozporządzenie na wypadek śmierci, czyli testament, ale dokonane z pominięciem przepisów dotyczących formy i sposobu sporządzania testamentów i przez to taka czynność warunkowa prowadzi do obejścia prawa i wobec tego taki warunek uznany będzie za warunek zabroniony.
Niezależnie od tego, z którym z dwóch wyżej omówionych warunków mamy do czynienia, czy niemożliwym, czy bezprawnym, skutki ich zastrzeżenia są identyczne. Jeżeli warunek niemożliwy lub warunek zabroniony stanowi warunek zawieszający czynności prawnej, czynność ta jest nieważna, zaś jeżeli zdarzenie to stanowi warunek rozwiązujący czynności prawnej, warunek uznaje się za niezastrzeżony. W tym miejscu powołam się na przykład wskazany w komentarzu do Kodeksu cywilnego pod redakcją m.in. Edwarda Gniewka, gdzie podano jako przykład takiego warunku bezprawnego zdradę małżeńską. Zdrada małżeńska przez obdarowanego jako warunek w umowie darowizny pod warunkiem zawieszającym, czyli miałyby powstać jakieś uprawnienia, nastąpić uzyskanie prawa, jeśli zajdzie zdrada, może mieć charakter warunku bezprawnego. Natomiast ten sam komentator zwraca uwagę, że to samo zdarzenie, czyli zdrada małżeńska w umowie darowizny pod warunkiem rozwiązującym, czyli takim powodującym ustanie na przykład jakiegoś prawa, uprawnienia, rozwiązanie jakiejś umowy w przypadku zdrady, nie będzie uznane za warunek bezprawny. Dodam, że przywołany przeze mnie przykład z komentarza ma na celu jedynie przybliżenie Wam, na czym może polegać bezprawność zastrzeżonego warunku.
A tym ostatnim barwnym przykładem wyczerpałyśmy temat dzisiejszego podcastu, a także temat warunku. Bardzo dziękujemy za dzisiaj. Koniecznie słuchajcie kolejnego odcinka, który zostanie poświęcony terminowi. Pozdrawiamy i zapraszamy do słuchania naszych kolejnych podcastów.
W dzisiejszym podcaście wystąpiły Agnieszka Piwek,
Oraz Emilia Pierzchała.
czyli LexTalk.
LexTalk.